Już jutro, czyli dwudziestego czwartego października, rozpoczynamy dwudniowy maraton szkoleniowy. Pierwszego dnia, czyli jutro, przyjeżdża do nas marka CureLab Color Lock i będziemy szkolić się z renowacji skór. Renowacja skór, myślę, że specjalistów od renowacji skór jest dosyć mało, a jest to temat, który tylko i wyłącznie będzie zyskiwał na sile, ponieważ samochodów w skórach mamy coraz więcej, więc jeśli chcesz zobaczyć, jak usunąć przetarcie, jak naprawić pęknięcia na tapicerce skórzanej, jak pofarbować kierownicę, będzie to doskonała okazja. Także zapraszamy Was serdecznie na Zielną pięćdziesiąt pięć, jutro od godziny jedenastej, czyli dwudziestego czwartego października, a już w sobotę, czyli dwudziestego piątego października, szkolenie z polerowania ze mną. Będziemy polerować samochód, który ma naprawdę głębokie zarysowania i będziemy go matować. Także słuchajcie, będziemy, będziecie mogli zobaczyć, w jaki sposób matuje się głębsze zarysowanie i jak się je w najprostszy sposób usuwa. Będziemy działać na maszynkach pneumatycznych marki Kovax oraz polerować na systemie marki A D B L. Jeżeli będziecie chcieli, będziemy to mieszać. Dwa dni szkoleń w DBAMoAuto. Startujemy jednego i drugiego dnia o godzinie jedenastej. Oczywiście szkolenia jak zawsze u nas są darmowe. Nie musicie się zapisywać. Mam na-, mamy nadzieję, że wstawicie się w jak najszerszym gronie. No i co? Do zobaczenia.